Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański, stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu. Twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam? Bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę, a oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego, Elżbieta, poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, przystępujemy do kolejnego dnia naszych rekolekcji. Przypomnę pokrótce, że w pierwszym dniu tego czasu, świętego czasu rekolekcji, skupialiśmy się na sakramentach chrztu i sakramencie bierzmowania. Staraliśmy się wydobyć to, co czasem mogło w nas przygasnąć. Ta niezwykła wdzięczność Bogu, swoim rodzicom, swoim chrzestnym za ten pierwszy sakrament, za sakrament chrztu. Mówiliśmy o bierzmowaniu, który jest sakramentem umocnienia po to, by iść i, i głosić to doświadczenie Chrystusa, to doświadczenie wspólnoty każdemu spotkanemu człowiekowi. Wczoraj skupialiśmy się na sakramentach uzdrowienia, że potrzebujemy chwycić się tej ciągłe, ciąglej, wyciągniętej ręki Boga, która chce nas pociągnąć ku sobie, która chce ciągle podnosić nas z naszych upadków, z naszych grzechów. Mówiliśmy także, że sakrament chorych nie jest tylko i wyłącznie sakramentem dla umierających, ale jest sakramentem dla chorych i dla tych, którzy osłabli wskutek wieku lub choroby. Staraliśmy się wrócić do źródła tych sakramentów, do źródła sakramentu chorych, do źródła sakramentu pokuty i pojednania, który działa nie tylko i wyłącznie ze względu na nasze emocje i przeżywania, ale jest miejscem spotkania z miłosiernym Ojcem. I dziś, kiedy już przeszliśmy przez te elementy podstawowe, chcielibyśmy skupić się na kolejnych dwóch sakramentach, które określane przez katechizm Kościoła katolickiego są mianem służby. Sakramenty służby komunii, sakramenty służby wspólnocie, budowania wspólnoty. Dwa, wydaje się, różne sakramenty, ale które mają jeden cel: służyć wspólnocie, budować wspólnotę. I ciekawe, że te dwa sakramenty, bo mówię tutaj o sakramencie, będę chciał powiedzieć o sakramencie święceń i o sakramencie małżeństwa, przeżywają obecnie chyba największy swój kryzys od czasu późnego średniowiecza. W Ewangelii Świętego Jana w piętnastym rozdziale czytamy następujące słowa. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachować, zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja we was była i aby radość wasza była pełna.
Zasadniczo jest to niezwykła prośba Chrystusa, którą kieruje do nas. Wytrwajcie w miłości mojej. Wydaje się, że tak niewiele, a w rzeczywistości jest to chyba najtrudniejsze zadanie, które Jezus mógł nam dać. Wytrwajcie w miłości mojej. Przecież nasza miłość jest tak bardzo niedoskonała, przecież tak bardzo czasem żyjąca nawet w pewnej sprzeczności wobec tego, co mówi, co proponuje nam Chrystus. I nie bez przyczyny dopiero teraz omawiam te dwa sakramenty, bo bez tej niezwykłej świadomości Bożego wybrania, bez świadomości tego, że Pan Bóg położył na nas swoją pieczęć, położył na nas swoją rękę i powiedział: należysz do mnie, bez tego, tej, tej świadomości, że jesteśmy ukochanymi dziećmi Boga, bez tego ciągłego zachwytu i odnawiania tej swojej miłości, tej miłości Boga w swoim sercu przez sakrament pokuty i pojednania, bez ciągłego pamiętania o miłosierdziu Bożym, bez tego pragnienia także odnawiania w swoim sercu tego Bożego obrazu dzięki sakramentowi namaszczenia chorych, to tak naprawdę nigdy byśmy nie wypełniali tej prośby. Nigdy byśmy nie wypełniali tej prośby: wytrwajcie w miłości mojej. Zarówno w kapłaństwie, jak i w życiu małżeńskim. Sakrament święceń ustanawia Jezus w Jerozolimie w wieczerniku, w przededniu swojej męki i śmierci na krzyżu. Powstał w związku z Eucharystią i dla jej sprawowania. Mówi się często o sakramencie kapłaństwa, jednakże w katechizmie Kościoła katolickiego wprost ten, to stwierdzenie nie pada. Katechizm mówi o sakramencie święceń. I mówiąc o tym sakramencie, katechizm wskazuje go jako sakrament posługi apostolskiej, a każdy z nas posiada udział w kapłaństwie Chrystusa dzięki sakramentowi Chrztu Świętego. Jest to tak zwane powszechne kapłaństwo wszystkich ochrzczonych, ale ono wyrasta z sakramentu Chrztu Świętego. Sobór Watykański drugi w konstytucji dogmatycznej Lumen Gentium porządkuje w jakiś sposób te sprawy, a jego nauka przedostaje się do katechizmu Kościoła katolickiego i można ją streścić w dwóch punktach. Po pierwsze, istnieje jedyne kapłaństwo Jezusa Chrystusa, które istnieje w Kościele na dwa sposoby. W sposób powszechny, czyli ten dzięki sakramentowi Chrztu Świętego, i w sposób hierarchiczny, czyli ten sposób, który, w jakiś, który jest udzielany dzięki sakramentowi święceń. Po drugie, Obie te reale, realizacje kapłaństwa są zależne od siebie, ponieważ nie byłoby kapłaństwa hierarchicznego, nie byłoby diakonów, prezbiterów, biskupów, gdyby nie było kapłaństwa powszechnego i nie byłoby kapłaństwa powszechnego, gdyby nie możliwość udzielania tych sakramentów przez diakonów, prezbiterów i biskupów. Wzajemnie służą temu, by jeszcze bardziej budować wspólnotę wszystkich ochrzczonych. Służą temu, by każdy w tej wspólnocie mógł się czuć jak u siebie w domu. I to tak naprawdę stanowi, że diakoni, prezbiterzy, biskupi, którzy przyjęli sakrament święceń, to, przyję- to stali się sługami. Po prostu sługami. Aby Kościół był zbudowany z wszystkich wiernych i wzrastał ciągle w miłości do Boga. Niezwykłe ujęcie tego sakramentu pozwala spojrzeć na osobę duchownego w trochę inny sposób niż może większość z nas myśli. Papież, biskup, proboszcz, wikarzy i także i ja mówiący te słowa, jesteśmy tylko i aż sługami. Jesteśmy po to, by służyć wspólnocie. I Benedykt szesnasty jeszcze jako kardynał o teologii święceń pisał w następujący sposób. Tutaj nie rozwija nikt własnych sił i umiejętności. Tutaj nie staje się nikt funkcjonariuszem dlatego, że dobrze to potrafi, że bardzo to lubi, czy po prostu dlatego, że w ten sposób chce zarabiać na chleb. Tu nie chodzi o pracę, w której dzięki swoim umiejętnościom można zapewnić sobie utrzymanie, a nawet liczyć na awans. Sakrament oznacza, daję to, czego sam nie mogę dać. Czynię to, co nie pochodzi ode mnie. Jestem posłannikiem i stałem się pośrednikiem tego, co przykazał mi inny. I na kanwie tych słów, które napisał kardynał Ratzinger, mam ogromną prośbę, którą kieruję w swoim imieniu, ale na pewno także i w imieniu waszych duszpasterzy. Przekażcie też tę prośbę tym, których tutaj może nie ma i nie było.
Nie traktujcie nas nigdy jako większych, godniejszych, świętszych od siebie. Nie traktujcie nas jako funkcjonariuszy, którzy wykonują tylko i wyłącznie jakąś swoją pracę. Bo kiedy mam na myśli różne tragedie wielu księży, to oprócz tego, że nastąpiło porzucenie życia modlitewnego, to mam przed oczyma właśnie ten obraz, że może za bardzo uwierzyli, że są godniejsi. Może za bardzo uwierzyli, że są święci, zbyt bardzo uważali się za funkcjonariuszy, czy też pracowników danej parafii, którym jak się zapłaci, to zrobią wszystko. Przestali być sługami, a stali się panami. Nie dla zbudowania wspólnoty, ale tylko i wyłącznie dla własnej korzyści. Drugim sakramentem, który ma służyć wspólnocie, jest sakrament małżeństwa. Wróćmy do źródła tego sakramentu. Biblijne pochodzenie małżeństwa zaczyna się już od Księgi Rodzaju, kiedy to stworzonemu Adamowi i Ewie Pan Bóg daje konkretne zadania. I czytamy w Księdze Rodzaju. Bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną. Ciekawe, że pierwsze słowa, które Pan Bóg kieruje do stworzonych ludzi, nie, będzie, nie, nie są takie, że będziesz miłował albo nie będziesz robił tego i tego, tylko jest konkretne zadanie. Bądź płodny i się rozmnażaj, abyś zaludniał ziemię. To niezwykle ważne, bo człowiek stworzony jako Adam i Ewa od początku jest pomyślany przez Boga jako ten, który posiada konkretną płeć, mężczyzna i kobieta. To nie jest kwestia kultury, to nie jest kwestia psychologiczna, chociaż i na tej płaszczyźnie również w jakiś sposób widać, że są pomiędzy mężczyznami a kobietami konkretne różnice. Ale to kwestia w jakiś sposób porządku stworzenia. To rozróżnienie, ale także pierwsze zadanie, które dostają Adam i Ewa, to tak naprawdę staje się fundamentem życia pierwszych ludzi. Ewidentnie można stwierdzić, że od początku małżeństwo jest pomysłem Pana Boga nie tylko na budowanie związku pomiędzy mężczyzną a kobietą, nie tylko i wyłącznie na budowanie rodzin, ale po prostu na budowanie człowieka spełnionego. W Ewangelii Świętego Marka słyszymy sakramentalne słowa, które wypowiada Jezus, i ten fragment stanowi w jakiś sposób podstawę tego sakramentu małżeństwa, który ustanawia Jezus, i czytamy w nim. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela.
I mamy tutaj nie tylko piękny fragment odwołujący się do porządku stworzenia, ale także do jedności, którą tworzą małżonkowie. Jedność myśli, jedność uczuć, jedność całego swojego życia. I znów, jak refren, wracają te słowa, które usłyszeliśmy na początku, które przywołałem na początku z piętnastego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Wytrwajcie w miłości mojej. I te słowa należałoby wyryć złotymi literami na drzwiach każdego domu, na, w każdej kuchni, w każdej, w, w każdym salonie, w każdym miejscu, gdzie gromadzi się wspólnota rodzinna, małżeńska. Wytrwajcie w miłości mojej. Bo miłość powinna towarzyszyć przez całe życie. Z biegiem lat oczywiście zmieniają się jej formy. Bo inna jest miłość młodzieńcza, inna pierwszych lat małżeństwa, inna okresu dojrzałości małżeńskiej, a inna także i w starości. O miłości mówi pięknie fragment trzynastego rozdziału pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Nieważne, w którym momencie życia, nieważne ile ma się po ślubie, tydzień, rok, dwadzieścia lat, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, miłość niech będzie cierpliwa, miłość niech będzie łaskawa, taka, która nie będzie się cieszyć z niesprawiedliwości, ale taka, która wszystko przetrzyma. Święty Paweł przekonuje nas tak naprawdę, że miłość może nosić różne imiona. Cierpliwość, łagodność, wyrozumiałość, przebaczenie, ofiarowanie siebie, życzliwość. I nie na zasadzie obliczania, ale obdarowywania się wzajemnie. Kiedy głoszę homilie ślubne i kiedy małżonkowie wybierają sobie ten fragment, bo daję zawsze możliwość wyboru fragmentu z Pisma Świętego, który chcą usłyszeć na swoim ślubie, to kiedy wybierają ten pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, to zawsze mówię, żeby tam, gdzie jest słowo miłość w tym pierwszym liście do Koryntian, wstawili imię swojego przyszłego małżonka i zobaczyć, czy faktycznie ten mój wybranek, wybranka jest cierpliwy, łaskawy, wyrozumiały, który nie zazdrości i tak dalej, i tak dalej. Nie w zasadzie teraz odhaczania konkretnych cech, a ty, ty musisz to jeszcze poprawić. Nie. Ale na zasadzie, w jaki sposób możemy teraz razem budować i uzupełniać się wzajemnie. Na jakiej zasadzie mogę ci pomóc w twoim braku na przykład cierpliwości, w twoim braku wyrozumiałości.
Nie wypominania, ty jesteś mało cierpliwy dla mnie. Ale jak ci pomóc? Bo przecież prawdziwa miłość nie ustaje, nie wylicza wad i zalet. Prawdziwa miłość to przede wszystkim pokochanie siebie, zaakceptowanie siebie z wadami, z zaletami, z całą swoją historią życia. Bo przeminą lata młodości, sprawność i piękność ciała, przeminą dobra materialne i wygodne życie, przyjdzie starość, choroba i śmierć. A prawdziwa miłość trwać będzie wiecznie, bo miłość nigdy nie ustaje. To jest istota małżeństwa wynikająca z Pisma Świętego. I pięknie to też ujmuje kodeks prawa kanonicznego, który mówi w swojej definicji, że przymierze małżeńskie, przez które mężczyzna i kobieta tworzą ze sobą wspólnotę całego życia, skierowaną ze swej natury do dobra małżonków oraz do zrodzenia i wychowania potomstwa, zostało między ochrzczonymi podniesione przez Chrystusa Pana do godności sakramentu. Już na pierwszy rzut oka widać, że prawo kanoniczne mówi o wspólnocie całego życia. Czyli nie życiu osobno, niby w jednym domu, ale tak naprawdę żyjąc gdzieś tam obok siebie. Tworzą wspólnotę całego życia. I z jednej strony jest to uwaga ku nierozerwalności małżeństwa, ale z drugiej strony można zobaczyć, że małżeństwo to nie tylko i wyłącznie wspólnota majątkowa albo wspólnota ze względu na dzieci, ale to wspólnota, gdzie małżonek i małżonka mogą wszystko powiedzieć sobie, gdzie mogą się wzajemnie obdarowywać, gdzie mogą dzielić swoje radości razy dwa, a smutki na pół, gdzie będą mogli przeżywać także różne trudności, które wynikają w tym sakramencie małżeństwa. Usłyszeliśmy dzisiaj fragmenty i w pierwszym czytaniu, i Ewangelię o niezwykłej trudności, która może przydarzyć się w małżeństwie, czyli braku potomstwa. A przecież wśród zadań i wśród tych celów, które prawo wymienia, jest możliwość zrodzenia potomstwa. Jak realizować ten cel w momencie, kiedy dzieci po prostu nie ma albo nie można zajść w ciążę? I Pismo Święte w jakiś sposób pokazuje, że to nie jest wcale nowy jakiś problem, który wyniknął teraz, ale że ten problem cały czas istniał. Ale w jakiś sposób współpracując z łaską Bożą, współpracując także w tym sakramencie małżeństwa, jesteśmy w stanie wypracować jakiś konkretny model, jakiś konkretny pomysł na to, żeby sobie jakoś z tym radzić. Pan Bóg ostatecznie w tych fragmentach, które dzisiaj nam przekazuje Słowo Boże, radzi sobie w sposób cudowny. Ale może nie każdy, nie każda wspólnota małżeńska jest przygotowana na ten sposób.
Nie mówię, że jest gorsze. I na koniec chciałbym skupić się też na tym, co dotyka coraz większą ilość małżeństw, czyli takie subtelne opuszczenie. I nie chcę rozwodzić się nad zdradą, bo ona jest już skutkiem pewnego procesu, który trwa już w sercu jednej ze stron lub też jest oznaką pewnej niedojrzałości. I bardzo współczuję wszystkim małżeństwom, które doświadczyły zdrady. I chylę czoła przed tymi, którzy jakoś się pozbierali dzięki mocy sakramentowi małżeństwa, wykorzystując także różne możliwe narzędzia w postaci, w postaci może terapii psychologicznej. Ale rozumiem także ogromny ból i nie oceniam małżeństw, które z tego powodu się rozpadły. Chciałbym zwrócić jednak uwagę na pewną kwestię, którą może widzicie w swoich małżeństwach, w małżeństwach swoich bliskich, swoich dzieci, ale taka sytuacja, która ma odcienie pewnego subtelnego porzucenia, odrzucenia. Na początku w takich sytuacjach, które wydają się bardzo banalne, pozostawiam ciebie z twoimi humorami, z twoimi lękami, ograniczeniami. Nie zależy mi na tym. Taką scenę, którą mam w głowie, to, to, to właśnie kiedy żona mówi do męża przy obiedzie, mąż tylko i wyłącznie przytakuje, przytakuje i po zakończonym wywodzie żona pyta, ty w ogóle mnie słycha, słuchasz? Tak, kochanie, słucham cię. To powtórz. I wtedy pada blada cisza. Albo powtórzenie tylko i wyłącznie ostatniego zdania, które wypowiedziała żona. Brak wzajemnego słuchania. Nie interesuje mnie to, co masz mi do powiedzenia. Po drugie, mogą być to później dalsze jakieś sprawy, bardziej bolesne, donioślejsze. Zostawiam cię w twoim smutku. Zostawiam cię w twojej porażce, cierpieniu i stracie. A w końcu dochodzi do opuszczenia już takiego konkretnego w tym, co dobre, w twoich sukcesach, talentach, pragnieniach, dążeniach. Takie patrzenie na siebie z przymrużeniem oka, ty tak zawsze masz. Brak takiej empatii. I z tego może w jakiś sposób rodzić się brak zaufania. No a potem już dojdzie do takich niewypowiedzianych już słów, które tylko i wyłącznie pozostaną w sercu jednej ze stron. Nie czuję się przy tobie dobrze. Nie, nie czuję się tutaj jak w domu, nie czuję się przy tobie bezpiecznie.
I w ten sposób małżonkowie skazują się tak naprawdę na totalną samotność. Zdradzili się, choć żyją pod jednym dachem, ale nie tworzą wspólnoty. Żyją w osobnych dwóch światach. Jeden w sypialni, a drugi przed telewizorem. To może także prowadzić do innych zniekształceń miłości, które mają wpływ na owocność sakramentu małżeństwa. Grzech przeciwko uczciwości, nie tylko i wyłącznie w postaci banalnego kłamstwa, ale iluzji. Niedopuszczanie współmałżonka do swojego wnętrza. Ta blokada, która wiąże się przede wszystkim z lęku, może z niewiary w swoją wartość, w miłość drugiej osoby, ale wzbranianie małżonkowi dostępu do własnego świata przeżyć. Tak naprawdę zakładanie jakiejś maski i granie kogoś, kim się tak naprawdę nie jest. I to może jest chyba największy problem coraz większej ilości małżeństw współcześnie, że tak naprawdę na początku tylko i wyłącznie zakłada się maskę i gra się kogoś, kim nie jestem, ale kim chciałabym być, czy chciałbym być dla drugiej osoby. Albo jakim chciałbym, żeby mnie, na mnie patrzyła ta druga osoba. A w momencie już, kiedy przychodzi ta wspólnota codziennego życia, parę lat, to okazuje się, że ta maska jest coraz częściej ściągana i okazuje się, że nie jest tak kolorowo. I tutaj tak naprawdę nie chodzi o to, by oceniać, by kreować w jakiś sposób jakiś sąd, ale potrzeba wsparcia, potrzeba rozmowy, potrzeba wytrwałej, wytrwałej, gorliwej modlitwy. Dlatego te sakramenty, które służą komunii, wspólnocie, które może w naszych oczach, i na pewno jest to fakt, przeżywają naprawdę wielki kryzys, zarówno kapłaństwo, jak i małżeństwo. Potrzebują dzisiaj naszej gorliwej, wytrwałej modlitwy, ofiarowania postów, ofiarowania różnych uczynków miłości, o nowe powołania, o święte powołania do małżeństwa i do kapłaństwa, o wierność dla małżonków, dla księży. Potrzeba modlitwy, ale także i wsparcia, nie wypominania, że kiedyś było inaczej, ale potrzeba towarzyszenia bez oceny, bez wzbudzania poczucia winy. Módlmy się, aby osoby, które przyjęły sakrament służby komunii, sakrament Eucharystii, sakrament święceń i sakrament małżeństwa, faktycznie działały we wspólnocie Kościoła, rodzin i całego świata. Aby w świecie rozdartym niezgodą niech Kościół domowy, ale ten i powszechny, jaśnieje jako znak przyszłej jedności i pokoju.
I kochani, mam wielką świadomość tego, że nie wyczerpałem całego tematu sakramentu małżeństwa i powrotu do źródła. I chciałbym w jakiś sposób zaprosić też was do, do tego, żeby w jakiś sposób jeszcze bardziej wrócić do niektórych treści, które też tutaj były, albo poszerzyć sobie w jakiś sposób lub komuś poszerzyć ogląd na otaczającą rzeczywistość. Dlatego chciałbym zaproponować, ja tej książki nie mam ze sobą w większej ilości egzemplarzy, mam tylko i wyłącznie jeden swój, ale można tę książkę kupić w każdej lepszej księgarni. Prosty tytuł: Święte małżeństwo, świetne małżeństwo. Święte małżeństwo, świetne małżeństwo. Można też jako prezent dla małżonków w swojej rodzinie kupić. Jeszcze pewnie się zdąży. Na internecie na pewno jest dostępna. Jest to książka, która w jakiś sposób pisze dwóch małżonków, w której opisują swoje przeżycia w małżeństwie i drogę do świetnego małżeństwa, które jest oparte na sakramencie małżeństwa. Więc zachęcam do tego. Mam także ze sobą ciągle owocną spowiedź księdza Krzysztofa Augustyna, o której wspominałem wczoraj. Też będzie możliwość kupienia jej, będzie możliwość kupienia jej u mnie po mszy świętej za dwadzieścia pięć złotych, tak jak wspominałem wczoraj, do czego zachęcam.